Hej, hej, witajcie. Przetestuję dzisiaj dla Was paletę Nataszy Denony Retro. Jest jeszcze jedna Retro Glam i ona wywołała sporo kontrowersji, natomiast ciekawa jestem, czy ta spełni moje oczekiwania kolorystyczne na oku. Tym bardziej, że zobaczcie, jakie bazy. No, sztos. Chwalę się, ponieważ od no prawie 2 lat, nie, może od roku robiłam sama, a że w sobotę muchę mam w pokoju, a że w sobotę byłam u córci, to poprawiła moje krzywizny, zdarła tam ten lakier brązowy i nałożyła taki. To jest 830, ale firmę to Wam napiszę, bo nie pamiętam. Ok, wracamy do palety. Jeżeli jesteście ciekawi, czy zdołam zrobić paletą retro makijaż retro, to zapraszam do oglądania dalej. Okładka prezentuje się tak. Wszystko jest w takim i tak samo paleta. Plastik, wiadomo. I to jest taki nude. Bardzo ładny kolor. Różowy nude taki. No, różowo-beżowy. A środek prezentuje się tak. To już widzieliście na wstępie. A na żywo tak. W sensie na żywo, no wiecie, w mojej kamerze. <laughs> Dosyć ciemna. Idealna. No i właśnie ten kolor. Zobaczymy, co mi wyjdzie. No dobra. W każdym razie bardzo się postaram zrobić retro makijaż. Ciekawa jestem, czy ta baza Blend My Friend no, nie śmierdzi. Ja chyba sobie nałożę tą bazę troszkę. Mam dzisiaj dosyć ciemne brwi, bo robiłam właśnie pomadą z Oriflame. Kurczę, mogliby zrobić jaśniejszą, bo naprawdę ta jaśniejsza dostępna teraz jest za ciemna dla mnie trochę. No i też mówię, będzie to chyba pasować do takiego ciemniejszego makijażu. Chyba mi taki wyjdzie właśnie ciemniejszy. Taki wieczorowy, retrowy. <laughs> Dobra, tak sobie przymierzam do tych paznokci. Ten chyba jest najbardziej zbliżony kolor.
Albo ten. To później. Na początku może załamanie.
Żebym się rozkręciła.
Wezmę sobie pędzel Maxi, bo to będzie wszystko pasować. Czy to jest mat? To jest jakiś biały mat. No właśnie, ja sobie muszę tak troszkę zesłoczować. Biały, ale tak wpadający w różowy. No to może załamanie i takie zmatowienie powieki, bo to już nie jest chyba mat. Cream to powder to by było? Może, dobra. Spróbujemy to, czyli ten. O, zamyka mi się paleta. Czyli ten tutaj. Zobaczymy. Tak, on jest taki cream to powder. Nie jest suchy, tylko taki właśnie kremowaty. Fajny cień, bardzo fajny. Właśnie kącik tak rozjaśnię. I tutaj. Ale czuję, że się ciut, ciut sypie. Może nie do końca jest to takie cream to powder. Chyba że w momencie wysycha. Ale kąciki bardzo fajne, podobają mi się. Takie rozjaśnione. Muszę to jeszcze bardziej zesłoczować. No jest taki cream to powder i to dosyć różowy. Dobra, aż zobaczę z bliska. Albo to jest taki cień, albo na tej bazie rozłazi się trochę na zmarszczkach. Ale jakoś może przykryję błyskiem. Trzeba będzie chyba.
Trzeba, trzeba.
Dobra, no to ten zostawiamy. Ten tutaj, no jest ta mucha. Myślałam, że wygoniłam. Taki chłodny. A ten ciepły. I który? Dobra, wezmę ten chłodny w załamanie. Ten. No nie! Patrzcie, jaki ciemny wyszedł. A, bo ja wzięłam ten brązowy, tutaj ten. O Jezu. Dobra. No to zrobię dwa różne oka. Z początkiem takim samym. Ładny cień. No to będzie retro brązowe tutaj. Fajnie, no. No właśnie, Natasza ma takie cienie, że moment i jest chmurka, rozblendowane. O. No. Dobra, ja miałam ten wziąć, a wzięłam ten. To podczyściłam pędzel i teraz rzeczywiście biorę ten cień drugą stroną, czyli tą jaśniejszą.
Ale też chyba jest ciemniejszy niż w palecie. Natomiast kolor jest bardzo ładny. Bardzo ładny kolor. Taki mój zgaszony różofiolet. Uwielbiam takie kolory. Patrzcie, no jest różnica. I ten sobie... Myślałam, że ona pachnie, ale nie. I ten sobie przyciemnię teraz tym. Odwracam. Pasuje też, pasuje. O, a to oko, kącik przyciemnię sobie. To przyciemnię sobie może tym. Takim naprawdę ciemnym. Chociaż może tak na oku nie wyglądać. Taki szarawy. I wjadę też tutaj. Wiecie, że ja uwielbiam cienie Denony. Więc taki makijaż to nawet nieznaną mi paletą jakoś tak się czuję pewnie, wiecie, że mi nie zrobi kuku, że się nie osypie, w sensie, no, ciemne oko. Dobra, to tutaj dołożę jeszcze, żeby nie było, jeszcze tego tutaj i na dole. I tu rozblenduję z tamtym, połączę. Biorę płaski pędzelek mniejszy od Maxi i tym najciemniejszym cieniem, czubeczkiem. Takie przyciemnienie przy linii rzęs i do zewnętrznego kącika i troszkę na dolną powiekę. O. A może słuchajcie, spróbuję tym jaśniutkim, pomieszanym z tym, rozblendować tutaj górę trochę, żeby nie była taka ciemna jak widać i żeby bardziej pasowała do ogółu. O, no, dobrze. Fajnie się tymi dwoma blenduje, tym i tym. Ok, tu mam taką nierówność, więc muszę ją zakryć. Czyli jeszcze sięgam troszeczkę po ten cień. Potem tutaj.
I zakryjemy tutaj tą moją wybrzuszenie takie, tą moją. No, powieki trochę kawałek. <laughs> Dobra, o. Bo to potem wygląda, jakby był cień plamisty. A nie, to po prostu są fałdki, nie? Okej, może tu troszkę jeszcze przyciemnimy. Podczyszczę ten pędzelek i wezmę sobie, albo wiecie co, tego wezmę, bo tego nie brałam. Tutaj go wezmę tak. O właśnie. Kurczę, myślałam, że tą muchę wygoniłam, a jednak nie. No, ładnie. Nie wiem, czy to będzie retro taki makijaż. On jest raczej taki mój. No bo ja cała jestem retro, nie? No to ja się maluję tak na retro. Błyski, słuchajcie. Aha, jeszcze tutaj dolna powieka, to podczyszczę i może coś, czego nie używałam. O, już wszystkie maty używałam. Ale wiecie co, tego? To jest, co to jest błysk? A zobaczymy. Tego użyję, tego. Ten będzie chyba pasował i do jednego, i do drugiego oka.
O. Tak.
A tutaj tylko ciut, ciut. No takie, powiem Wam, te kolory rzeczywiście takie trochę mroczne. Takie retro. I na środek, nie na środek, tylko od zewnętrznego kącika tutaj dam ten błysk. On jest ciemny, ale będzie ładne przejście. O. A tutaj też taki jakiś ciemny, a nie ma takiego bardzo ciemnego błysku. Chociaż nie, to nie też. A to? Patrzcie, ten jest też ładny. Myślałam, że to błysk. Dobra, dam go tu. Zobaczymy. Nie, no to jest satyna, tak. Bardzo ładna satyna. No. Aż zobaczę z bliska. Tak, to jest taka naprawdę miałka satyna. Taka poblask delikatny, ale widoczny. I wezmę tutaj troszkę jeszcze wyblenduję. To znaczy nie to, że dołożyć, tylko wiecie, no troszkę muszę podnieść tutaj i zrównać. Dobra. Podoba mi się. No jest ciemno, ale to co? Patrzcie, tutaj ten pasuje do tego, tego, tego. A tutaj na przykład ten do tego, do tego. No to dobra, to teraz jak już doszłam do tego, to zrobię kolejny błysk ten właśnie.
A w sam kącik wewnętrzny, o, jeszcze tu mam taki i taki. To teraz zrobię swatcha, bo nie wiem, który, na które oko. O, tu już jest taka chłodek, taki chłodek. Dobra, ten damy tu. Żebyście widzieli efekt. No, pasuje. A ten pierwszy. Ten tutaj daje tutaj. Na to oko. Dobra. No. Mała różnica jest między nimi, moim zdaniem. Już Wam zrobię teraz swatche na palce. No ten jest troszkę cieplejszy, ten chłodniejszy. No. Ale prawie to samo. Aż zobaczę z bliska. Tak, ten ma więcej wielokolorowych drobinek. Nawet i niebieskie dojrzałam, a ten jest taki bardziej nude. Ten ze środka palety. Nie, ten z góry. Co ja gadam? Fajne, ogólnie świetne. Czekajcie, bo mi się o dziwo troszkę osypało, ale tak mini, mini. A już strzępłam, bo nie otrzępłam pędzli. Dobra, może być. I teraz czystym pędzlem tutaj muszę te wyblendować granice. O właśnie, żeby nie było odcięcia. No piękna chmurka. Czyszczę, czyszczę i tu samo tutaj. No i wyszedł makijaż taki jak zwykle, tak, ale retro. Dobra. I tak się prezentuje jedno i drugie oko. No nie jest tak duża różnica. Wrzucę tę paletę do opisu pod film Denona kontra Mexmo. Dlaczego? Bo może tam zrobię po prostu jakiś... Jak wybierzecie tę paletę, mimo że teraz jest test, to może ktoś będzie chciał jeszcze zobaczyć właśnie lekki dzienny makijaż tą paletą, taki jaśniejszy, to wtedy właśnie zrobię taki makijaż. Ale to już musicie zagłosować. Tak, bo tę paletę wpisuję właśnie do tej serii Mexmo VS Denona. No i to by było na tyle. Skończę, wykończę i wrócę Wam pokazać latające oczy i to, czym wykończę makijaż. Tak wygląda skończony makijaż.
Miałam problem z konturówką nie miałam problemu, tylko z pomadką. Szok, ile ja się już wyzbyłam pomadek i chciałam dobrać burgundową i nie mam. Padniecie, czym pomalowałam usta. A już patrzyłam naprawdę na Stars from the Stars, mówię, no kurczę, może będzie fajna. Nie, za jasna była. To nie to, to nie to. Oriflame Dark, nie, to jest ten Blush Plum, czy no jakoś tak, Plum Blush. W każdym razie, no nie, nie pasowała, bo była za fioletowa. Wyjęłam jeszcze sobie Fenty Beauty, taka za czerwona. Chociaż, o, mogłoby być. Tak, ale usta pomalowałam, słuchajcie, z próbeczek. Taką wynalazłam. Ja Wam podam numer, ale napiszę, jaką to ma nazwę, bo to jest z Oriflame, próbka 864. Bardzo ładny kolor, taki jesienny, można by powiedzieć. No, tutaj tak naprawdę ciemno wygląda. Rozbiela zęby optycznie. Czy wybiela, czy tam wiadomo, o co chodzi. No, także fajnie to wyszło. No a na oczach to wiecie co? <laughs> Na oczach krechę zrobiłam eyelinerem ze Stars from the Stars, tym dwustronnym. Rzęsy Oriflame Double Touch, czy Double Effect. No niech będzie, Double Touch. Ta podwójna szczoteczka, która jest tutaj. Nie podwójna szczoteczka, tylko ten ogranicznik. Szczoteczka jest jedna. No. Pomadka jest niezastygająca oczywiście, bo to jest ta... To są chyba te pomadki optycznie powiększające usta, bo ona ma jakby lekki taki połysk. No. Ja robiłam test, bo właśnie mam wszystkie te próbeczki, chociaż tam nie, miałam wszystkie, rozdałam. Dobra. No i tak to wygląda. Czy coś jeszcze? A, linia wodna, patrzcie, no bo ja takie retro chciałam, no to linia wodna Tattoo Liner Maybelline. W odcieniu takim ładnym, brązowym. Naprawdę bardzo miękka kredka. Polecam. Maybelline New York Tattoo Liner w odcieniu 911. Pamiętajcie. Smooth Walnut. Walnut. No. Dziwna nazwa. Ale 911. Świetny kolor. No i tak mi troszkę te oczy Chyba ożywiło. No ta kredka, mimo że ciemna, ale bardziej retro się zrobiło. Okej, no dajcie znać, czy macie tę paletę. A jak nie macie, czy mieliście na nią chęć, bo ona już dosyć sporo temu czasu wyszła. Natomiast co do jakości, rewelacja, nie mam zastrzeżeń. Bardzo mi się podoba tutaj ten kremowy, ten cream to powder. I bardzo mi się podoba, słuchajcie, ten lekko satynowy, ten fiolet. Taki fiolet, taki no brudny on jest, fajny naprawdę. No ale chyba mi pasuje. O, patrzcie, jaki kolor piękny. I to jest taka gładka satyna, wiecie? O. No i rozciera się, patrzcie, na brązowo. Szok. Piękny kolor. Naprawdę dziwny, piękny. No i całość mi się bardzo podoba. Naprawdę fajna paleta, moim zdaniem, na jesień. No. I na wieczorowe makijaże. A jeżeli chcemy dzienny, no to użyjemy tylko niektórych tych jasnych. No, pewnie się doczeka ta paleta, jak to się mówi, remake'u, nie remake'u, no, powtórki z rozrywki, powiedzmy, u Marzeny na kanale w serii Denona VS Mexmo. Tutaj macie latające oczy, jak to wyszło, a ja w tym czasie, bo już Wam powiedziałam właśnie czego używałam, ale nie przesunęłam się na bok, a teraz na bok się przesunę, żeby się spsikać wieczorowymi perfumami Oriflame All or Nothing, ta klasyczna, podstawowa wersja. I też jest taka torebeczka, takie retro. No, przepiękny zapach, bardzo trwały, bardzo mocny. Ekskluzyw, naprawdę. Takie dwa psiknięcia, no trzy, dobra. I starcy, bo są naprawdę mocne. No to są perfumy. To są perfumy i one są tworzone dla Oriflame przez perfumiarza. Przecudne perfumy. Zmysłowe, wieczorowe, kobiece. Takie. No to już poleciały, poleciały.
Piękne. Wreszcie mam takie ideolo równiusieńkie, takie równiusieńkie. Cieszę się bardzo.
Dobrze. No i to by było na dzisiaj tyle. Czekam na Wasze komentarze. A proszę o lajki pod filmem, subskrypcję kanału i włączenie dzwoneczków. I cóż, życzę Wam wszystkiego dobrego, co Was czeka i spotka. Do następnego. Hej, papa. Pa.